Speedruny to ważna dla historii Minecrafta część, która stworzyła wielu obecnych twórców i sprawiła, że gra o klockach weszła na totalnie inny poziom. Tworząc m.in. serię Manhuntów, które gromadziły miliony wyświetleń jak i na zagranicznym oraz polskim YouTubie. Od momentu, w którym speedruny zdobyły szczyt swojej popularności, chciałem zostać mistrzem Polski w przejściu Minecrafta na czas. Jako dwunastolatek z wielkimi ambicjami streamowałem swoją speedrunnerską przygodę i starałem się ustanowić jak najlepszy wynik. Pierwszy live odbył się 16 lutego 2021 roku i tak sobie streamowałem. Brak regularności spowodował niezbyt wielkie umiejętności w tej dziedzinie i sprawił, że szybko moje marzenia zostały odpuszczone. 14 stycznia 2024 roku, grając sobie spokojnie na offstreamie, ustanowiłem swoje pierwsze PB, a bowiem czas, w jakim przeszedłem Minecrafta, to zaledwie 40 minut, po czym pograłem 2 dni i znów odpuściłem aż do teraz. Czas ustanowiony rok temu będzie idealnym odnośnikiem mojego progresu podczas tego 7-dniowego wyzwania. Może nie wejdę na poziom rekordzisty Polski, ponieważ poprzeczka jest postawiona zbyt wysoko, ale w ciągu tych 7 dni chcę przekroczyć własne wszelkie granice i pobić swój czas dwukrotnie. Wszystko na papierze wygląda idealnie, ale bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do początku mojego wyzwania, czyli dnia, który miał rozpocząć moją legendarną przygodę ze speedrunem. A dzień pierwszy zaczniemy sobie od omówienia tego, jak będzie wyglądał mój trening. Plan, który ustaliłem, pozwoli mi jak najlepiej wykorzystać ten czas, bo mimo wszystkiego nie ma go aż tak dużo. Rozpoczynał będę od treningu metody One Cycle, a trening tego będzie swoją rodzaju rozgrzewką. Dzięki mojej wcześniejszej przygody ze speedrunami, pokonanie smoka na około 9 lub 7 łóżek nie sprawia mi większych problemów. Pierwsza próba jeszcze nie próbowałem dzisiaj. Miałem niestety bossbara, więc nie wiem, czy uda mi się zabić. I proszę państwa, na 7 łóżek po roku niegrania speedrunów udało mi się zabić smoka. Ale chcemy oczywiście poprawić to do 5 lub 6 łóżek. Również jak i robienie bastionów jest mi bardzo dobrze znane, aczkolwiek będę musiał się podszkolić nowych metod i takowy trening będzie drugim elementem mojego planu. Uwaga, proszę państwa, znajdujemy się właśnie na drugim elemencie mojego treningu. Znajdujemy się na mapce do trenowania bastionów, ponieważ bastiony to jest również bardzo kluczowa część. I na tej mapce, ta mapka pozwala mi trenować wszystkie obecne bastiony, jakie znajdują się w Minecrafcie, czyli Bridge, Treasure, Stables, Housing. Wszystkie te bastiony już potrafię. No i przeszedłem do treningu owych bastionów. Udajemy się do Na pewno nie chcemy. No i jak widać, początki nie zawsze bywają kolorowe, ale od razu po tych bastionach przeszedłem do grania runów. No i nic ciekawego się nie wydarzyło, więc przejdźmy sobie płynnie do dnia drugiego, który zaczniemy sobie analizą dnia poprzedniego. Powiem wam, że tak sobie przeglądam to, co wczoraj grałem i zauważam jeden mocno znaczący problem. A problemem jest to, że strat, który robię w wiosce, sam w sobie jest bardzo wolny, a z racji tego, że ja jestem mało w nim ogarnięty, sprawia, że wychodzę z wioski dopiero około minuty czwartej albo piątej. Dlatego dzisiejszego dnia zamieniłem trening One Cycle na naukę Ocean Strata, czyli respisz się, zdobywasz skarb lub płyniesz do statku, robisz toolsy, portal pod wodą, no a dalej to już wiesz. Brzmi prosto, co nie? Też tak myślałem do pierwszych problemów. I jednym z elementów Ocean Strata jest właśnie robienie portalu pod wodą. Ta mapka pozwoli mi sobie wytrenowanie tego, ale nawet nie wiem, w który mam kliknąć i co mam zrobić, także to chyba będzie dobra metoda. Okej, czyli wjeżdżam. Kopię to, daję tak, wchodzę sobie, to jest, no, już źle. O, pyk, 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 lawa, tu, tutaj, okej, pyk, pyk. Ja pierdzielę. Po niespełna 30 minutach w końcu zajarzyłem, jak to zrobić. Na razie odpuściłem sobie zbieranie skarbu, więc swoje próby skupiłem na lutowaniu statków. No i oczywiście na udoskonalaniu strata z wioską. Miałem nawet dobry czas, będąc już w bastionie, ale wolę nie mówić o tym, co się stało. No i tak zakończył się mój dzień drugi. Natomiast nowy dzień, czyli dzień trzeci, równa się nowe możliwości. W tym dniu zacząłem sobie od powtórzenia wszystkiego, co już do tej pory umiem. Zabiłem parę razy smoka, przerobiłem wszystkie bastiony, zrobiłem portal pod wodą. Ej, mam to chyba. Jest! Jest! Ej, dobra! Inteligencja! I przystąpiłem do grania speedrunów. Dzisiejszy dzień zapowiadał się naprawdę dobrze. Czułem formę i czułem, że dzisiaj jest ten dzień na PB. Gdybym ja tylko wiedział, co się będzie działo. Zrobić golema? Nie! O kurde! Powinienem przeżyć stąd. Tutaj. Nie! Nie! No nie żartuję sobie! Żartuję! Po tych porażkach lekko się podłamałem. Poczułem się tak, jakby całe te wyzwanie nie miało sensu. Jakby cały wysiłek włożony do treningów nie miał większego celu i tak, jakby cały świat był przeciwko mnie. Zrobiłem sobie krótką przerwę i wtedy sobie przypomniałem słowa, które mówiłem na początku.
Jako dwunastolatek z wielkimi ambicjami chciałem zostać mistrzem Polski w przejściu Minecrafta. Te słowa obudziły we mnie nową nadzieję, że nie mogę zawieść własnego siebie i teraz się poddać. Nie mogę zawieść swojej młodszej wersji, która chciała zostać mistrzem Polski w przejściu Minecrafta. Jeśli doceniasz włożoną pracę w ten film, będę ogromnie wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz suba, ponieważ ponad 92% osób oglądających ten film nie subskrybuje mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a ja wtedy wiem, że podobają wam się treści, które tworzę. A żeby o tych treściach nigdy nie zapomnieć, zapraszam was na mojego Discorda G-Team, na którym najszybciej dowiecie się o moich filmach, jak i filmach moich przyjaciół. Link macie w opisie tego filmu. Na koniec dnia zrobiłem jeszcze analizę i poszedłem spać. Niestety na moje nieszczęście tego dnia miałem bardzo mało czasu, żeby grać, ale po dosłownie rozegraniu paru gier stało się coś, co totalnie odmieniło ten challenge. To jest gierka o PB, błagam, błagam, mam 3 minuty tylko, proszę. Jest, pracuję! Proszę. Tyle treningów. Jest! Dobra, mamy! Jest! Boże! Ja pierdzielę! Na 6 łóżek jeszcze pokonany. Jeszcze miałem w ogóle ja się zginąłem podczas tego rana, bo ja level pierwszy miałem. A, no dobra, z czego się cieszę, przecież to jest tylko o 2 minuty lepiej. Przepraszam, o 2 minuty i 12 sekund lepiej, ale no zawsze coś, tak, Boże, taki tragiczny dzień. To jest moja trzecia gierka dzisiaj może, bo nie mam w ogóle, nie miałem kompletnie czasu, aby grać. I to jeszcze było ze zginięciem, ale mamy nowe PB, także... Wiadomo, że to w dalszym ciągu przebicie tylko o 2 minuty, dlatego moja reakcja może być zbyt przesadzona, ale po wczorajszym fatalnym dniu napełniło mnie to wiarą i motywacją w ten challenge. Tego dnia nic już więcej się nie wydarzyło, więc możemy przejść do dnia piątego. A dzień piąty podobnie jak dzień czwarty, z różnicą taką, że nie pobiłem swojego PB, a nawet nie zdążyłem zagrać ani jednej gierki. Jedyne co, to usiadłem do analizy. Przeanalizowałem wszystkie dni, aby wyciągnąć wnioski i zmotywowany oraz pełen nadziei z nową wiedzą wkroczyłem w dzień szósty. Ten dzień rozpocząłem z wielką nadzieją, że dzisiaj jest moment, w którym schodzę poniżej 30 minut. Przetrenowałem wszystko, co wyciągnąłem z wczorajszej analizy, tak aby nie popełnić żadnego błędu w kluczowym momencie. One Cycle, Bastiony, Ocean Strat czy chociażby tworzenie portalu. Te wszystkie rzeczy łączy jedna rzecz. Muszą być wykonane perfekcyjnie, żebym był w stanie spełnić cel tego filmu. I z taką wiedzą oraz nastawieniem przystąpiłem do grania speedrunów, a niespełna po 2 godzinach gry nadszedł moment, na który czekałem bardzo długo. Ten run rozegrałem stratem na wioskę. Zrobiłem toolsy, zabiłem golema, zebrałem sianko oraz wytradowałem emeraldy, a z nich wiaderko. Skraftowałem żelazny kilof, zapalniczkę i przystąpiłem do szukania lawapulki. Zrobiłem portal i wszedłem do netheru.
Rozejrzałem się i po Entity szukałem bastionu. Bastion znaleziony i zrobiony. Potem szybka forteca, znalazłem Stronghold, później Portal Room. Ale przejdźmy do punktu kulminacyjnego, czyli One Cycle, które zadecyduje, czy będę miał nowe PB. Perching? Perchuję, nie zauważy... Ja pierdzielę, to był dobra, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Nie, no nie zdążyłem jeszcze. Muszę czekać na następny perch. Ja pierdzielę w końcu! Ile? 4 minuty czekałem na perch? 5 minut? Ile czekałem na ten perch? Ja pierdzielę, gdybym nie zwalił tego pierwszego perchu, miałbym PB teraz 27 minut jakoś. Kurde, mamy to tak! 26 minut i 27 sekund mamy PB, nowe PB. No i mamy nowe PB, ale w dalszym ciągu nie jest to, co postanowiłem sobie 6 dni temu. Po tym runie, aby troszeczkę ochłonąć, poszedłem sobie jeszcze potrenować bastiony, tak aby wykorzystać jak najlepiej mój czas. Proszę, powiem wam, że tak poszedłem sobie jeszcze pograć bastiony na sam koniec tego dnia i powiem wam, że zaczynając ten challenge 7 dni temu, totalnie nie spodziewałem się tak jakby tego, że dojdę aż tak daleko, wiecie, w sensie nawet nie 7 dni temu, dopiero minęło 6 dni. Zaczynając to wyzwanie sobie 6 dni temu, miałem z tyłu takie myśli, że ten film nawet nie wyjdzie, ja go nawet na YouTube'a nie wstawię, nie? Że uzyskanie przeze mnie jakiegoś lepszego PB jest niemożliwe, a tak naprawdę w tym momencie moje PB to jest 26 minut. Tam mam takie emocje w sobie, że nawet nie wiem, jaki ten rekord ustanowiłem. I tak robiąc te bastiony po 2 godziny dziennie, te one cycle, biegając, kurczę, powiem wam, że strasznie zajebista przygoda to jest jakby, no bo kurczę, trzeba tyle grać, jeszcze nawet nie wyobrażam sobie, ile będzie montażu przed tym filmem, ale to wszystko sprowadza się do takiego punktu kulminacyjnego, że w momencie, kiedy robię już to PB, jakby satysfakcja z tego jest tak olbrzymia. Okej. To jest właśnie przedostatni dzień i tak chciałem coś powiedzieć, bo cała ta przygoda była naprawdę fajna i mam nadzieję, że wam również się ona podobała. Jeśli tak jest, to zostaw proszę suba oraz łapeczkę w górę. Dla ciebie to tylko chwila, a mi to da masę motywacji, aby tworzyć dla was jeszcze mocniejsze materiały. Tymczasem na ten dzień to by było tyle, ale wiedziałem, że dnia siódmego muszę dać z siebie dosłownie wszystko. Od samego początku tego dnia czułem ogromny stres, bo każdy błąd, każdy zmarnowany moment sprawi, że nie przebiję swojego czasu dwukrotnie. Jestem zadowolony z tego, co osiągnąłem do tej pory, ale to w dalszym ciągu nie jest to, co założyłem sobie na samym początku. Dzisiaj bez żadnej rozgrzewki, nie trenowałem nawet one cycle, aby jak najwięcej rozegrać speedrunów. I zapamiętajcie te słowa, ponieważ to, co stało się, sprawiło, że do teraz ja mogę w to uwierzyć. Podczas tego dnia była masa runów, które musiałem zakończyć, bo albo nie było fortecy, albo bastionu. Perfekcyjny początek i nie ma lawapulki. Powiem wam, że tak biegam sobie po tym netherze i ten run jest tak niesamowicie unlucky i ten dzień w ogóle jest tak pechowy. Albo właśnie mam takie sytuacje, że nie ma wiosek, nie ma lawapulki, albo taka sytuacja jak teraz, że mam perfekcyjne itemy do zrobicia jakiegoś dobrego czasu, a 4 minut biegam sobie po netherze i nie mogę nic znaleźć.
Te wszystkie rzeczy coraz bardziej mnie irytowały, ale wiedziałem, że nie mogę się poddać, ponieważ to ostatni dzień na to, abym mógł sobie coś udowodnić. A po 3 godzinach grania nadszedł ten moment. No i dobra, smoczku, pokaż mi, co potrafisz. Widzimy się tutaj po raz ostatni, z czasem, jakiego jeszcze nigdy nie było u mnie. Mam tylko 7 łóżek niestety, ale musi to starczyć. 7 łóżek dzieli mnie od tego, aby wykonać cel tego filmu, jakim jest przejście Minecrafta poniżej 20 minut. Perczuję! O, jaki szybki percz! Ale mi się ręce trzęsą. Proszę. Nie! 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 Co? To się nie stało, to się nie stało w tym momencie, to się nie stało. Nie stało się to, co się właśnie... To się... Z tego całego stresu, że w 18 minucie zaczął mi perczować smok, wcisnąłem prawy przycisk myszki. Jeszcze ten Enderman, który nagle mi wyskoczył. Niestety w całej tej sytuacji stres wziął górę i nie myślałem racjonalnie. Przez co szansa na PB poniżej 19 minuty została tylko marzeniem i nieudanym celem na ten film. Podsumowywując, całe to wyzwanie sprawiło mi masę fanu. Granie tych speedrunów nauczyło mnie dyscypliny oraz tego, aby walczyć do samego końca, mimo tego, że w tym przypadku nieskutecznie. Jeśli podobało wam się to, co stworzyłem, będę ogromnie wdzięczny za zostawienie suba, ponieważ lecimy po 10 tysięcy subskrypcji, a na 30 łapek w górę zrobię coś dużo mocniejszego i obiecuję, że tym razem was nie zawiodę.